Siódme Międzynarodowe Forum Gospodarcze na superauto.pl Stadionie Śląskim w Chorzowie. A moim gościem jest Mirosława Kędra, prezes zarządu Tirsped Spółka z o.o. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Zajmujecie się logistyką, spedycją. Przeszliście na przestrzeni kilkudziesięciu lat swojej działalności, 36 lat doświadczenia, to piękna okoliczność, od transportu drogowego, tego klasycznego, w stronę transportu morskiego.
Zgadza się.
Jak to wyglądało? Jak płynnie, nomen omen, udało Wam się przejść tam drogę?
A tak jak Pan wspomniał, firma powstała 36 lat temu. Wszystko zaczęło się od transportu drogowego, zarówno po Polsce, jak i po Europie. Natomiast bardzo szybko okazało się, że w Polsce rodzi się popyt na import towarów z krajów Dalekiego Wschodu. Zaczynaliśmy od importu z Chin i z Tajlandii. Właściciele spółki odbywali pierwsze podróże służbowe, szukali partnerów w Chinach, w Tajlandii do tego, aby takie transporty realizować. Wtedy jeszcze gro transportów było realizowanych do portów niemieckich, także porty polskie, jeśli chodzi o transport kontenerowy, w ogóle nie funkcjonowały, więc towary przychodziły do portów niemieckich. Tam też poszukiwaliśmy partnerów do stałej współpracy i tak rok po roku zwiększaliśmy wolumeny. Jakieś 20 lat temu na import z Dalekiego Wschodu otworzyły się porty polskie. Najpierw Gdynia, potem Gdańsk i teraz już po 36 latach no, gro towarów, które przypływają do Polski, jest obsługiwana przez porty polskie. My w tych portach aktywnie uczestniczymy. Z roku na rok zwiększamy swoje wolumeny i taka też jest nasza strategia rozwoju. Teraz już nie tylko Chiny, ale inne kraje azjatyckie bardzo mocno importujemy z Wietnamu, z Tajlandii, z Korei. Natomiast takim naszym kolejnym perspektywicznym rynkiem, który uruchamiamy mniej więcej od roku, to są Indie.
2019-2020 rok w Państwa branży spore zamieszanie, bo to czas covidowy, gdzie my byliśmy zamknięci w domu, wiele branż przeżywało spore trudności. Jak to wyglądało w Waszej perspektywie?
My, muszę powiedzieć, przeszliśmy przez ten okres suchą stopą, a wręcz powiedziałabym, że był to okres prosperity, jeśli chodzi w ogóle o branżę, nie tylko naszą firmę. Natomiast nasza firma poradziła sobie chyba najlepiej z całej konkurencji, a to dlatego, że Za rok 2020 dostaliśmy wyróżnieni przez dziennik Gazetę Prawną firmą z największą dynamiką obrotów. Także my wykorzystaliśmy ten moment przez to, że byliśmy na tyle już zinformatyzowani i zdigitalizowani, że po pierwsze jako firma polska z kapitałem polskim, a nie korporacja, byliśmy w stanie pracować z domu, czyli cały obieg dokumentów transportowych odbywał się, że tak powiem, przez systemy. Po drugie, mieliśmy i mamy bardzo dużą sieć agentów w krajach azjatyckich, więc jeżeli jeden z agentów przeżywał jakieś trudności, miał problemy z załatwieniem miejsca na statkach, to przeskakiwaliśmy płynnie na kolejnego agenta. Więc to wszystko spowodowało, że byliśmy w stanie mimo problemów z miejscem na statkach to miejsce naszym klientom zorganizować i w sposób bezpieczny i terminowy te towary dostarczać, a klienci rzeczywiście nastawili się na zakupy. Tak jak wspominałam, siedząc w domach i pracując z domu, wielu konsumentów po prostu stwierdziło, że jest to być może dobry czas na remont, na reorganizację mieszkania. To samo działo się w branży ogrodowej, wiele, wiele osób kupowało działki, budowało domy, więc cała budowlanka też przeżywała rozkwit, więc uważam, że no wykorzystaliśmy tę szansę naprawdę najlepiej, jak się dało.
Wykorzystam okazję i zapytam, co daje obecność dla takiej firmy jak wasza, lidera w branży transportu morskiego, obecność podczas Międzynarodowego Forum Gospodarczego.
No dla nas jest to okazja do jakby wzmocnienia naszej marki, tak? Bywanie w takich miejscach, a także uczestniczenie w różnego rodzaju rankingach, które przy okazji takich forach się dzieją, to pewien prestiż i też dowód na to, że jesteśmy firmą rozwojową, firmą, która chce wzmacniać swoją markę. My jesteśmy podczas tego forum też laureatem nagrody Czempiona Biznesu i ta nagroda jakby tą naszą markę wzmacnia, tak? Pokazuje nasze przewagi konkurencyjne, pokazuje, że jesteśmy firmą, która wspiera polską gospodarkę, która stawia na innowacyjność, więc dla nas to jest też sposób, powiedziałabym, komunikacji z naszymi klientami, tak? Pokazania, że nie konkurujemy tylko ceną, gdyż branża TSL jest mocno przesycona konkurencją i wiele firm stara się pozyskiwać nowych klientów tylko i wyłącznie na podstawie ceny. My chcemy oprócz konkurencyjnej rynkowej ceny proponować dużo więcej i jakby to uczestnictwo, a też ta nagroda Czempiona Biznesu jest właśnie potwierdzeniem naszych przewag i tego, że nasza firma oprócz ceny ma jeszcze wiele do zaoferowania.
Biznes to stały rozwój, więc zapytam, jakie plany dla spółki na te najbliższe miesiące, na najbliższe kwartały.
Na pewno ciągły rozwój, tak. <laughs> Na pewno cały czas stawiamy na rozwój wolumenów, tak? Tak jak wspominałam, wchodzimy w nowe kierunki, bacznie obserwujemy popyt, to co się dzieje na rynku, to skąd nasi klienci chcą importować towary. Chiny nie są już jakby głównym miejscem importu z tego względu, że towary, które są produkowane w Chinach, zrobiły się po prostu dla wielu konsumentów zbyt drogie. Także następuje przeniesienie produkcji do innych krajów, czy to do Wietnamu, czy to do Korei, czy to do wspomnianych Indii, więc my bacznie obserwujemy rynek i przenosimy również swoje usługi na te rynki, w których występuje wzrost popytu albo w których ten popyt może się pojawić za kilka lat. Na pewno oprócz tego wzrostu przewożonych wolumenów i obsługiwanych nowych kierunków chcemy stawiać na wspomnianą już digitalizację, informatyzację. Tak? To jest zdecydowanie klucz do sukcesu. Chcemy automatyzować pewne procesy, chcemy, aby nasi pracownicy zajmowali się taką inteligentną obsługą klienta, rozwiązywaniem problemów, a żeby te najprostsze codzienne czynności były wykonywane przez systemy, przez wsparcie właśnie z poziomu sztucznej inteligencji. Także ta digitalizacja, automatyzacja to jest coś, co jest wpisane w naszą strategię na kolejne 5 lat. No i to, co za tym idzie, jeżeli proste czynności wykonują za nas systemy, to chcemy, aby nasi pracownicy rozwijali się właśnie w kontekście takiej obsługi eksperckiej. Także na pewno chcemy przez następne lata inwestować w rozwój kompetencji zarówno naszych menadżerów, jak i szeregowych pracowników, tak aby ta jakość naszych usług i ta eksperckość była czymś, co nas wyróżnia na tle konkurencji.
Ambitne cele, ale to właśnie takie warto realizować. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Mirosława Kędra, prezes zarządu Tirsped Spółka z o.o. była gościem naszym.
Dziękuję. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.